Nazwać tą sferą światopoglądową, kulturową, tym, co decyduje o świadomości człowieka. A jak już mówiliśmy na początku, no właśnie ta fałszywa świadomość musi być zmieniona na tą świadomość właściwą. Jan Paweł II pisał w książce Przekroczyć próg nadziei, że ta walka jest zażarta dlatego, że stoją po dwóch stronach dwa środowiska i o jednym pisał, że jest to Kościół i siły ewangelizacji, ale Jan Paweł II pisał też o siłach antyewangelizacji, które mają swój program, swoje struktury i pełną determinację, z jaką walczą z Kościołem. Jeżeli byśmy chcieli teraz przeanalizować te wszystkie miejsca opiniotwórcze, to widzimy, że to starcie sił Ewangelii i antyewangelizacji jest obecne wszędzie, i w prawodawstwie, w różnych właśnie tego typu werdyktach sądowych, o których mówiłem, i w szkolnictwie, w ofercie programowej, oświatowej, i w kulturze, chociażby w ofercie kulturowej, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co oferują chociażby telewizje, portale internetowe i tak dalej. I to ma dlatego tak olbrzymi wpływ na nas, dlatego że większość wiedzy, informacji o świecie już nie czerpiemy z bezpośredniego doświadczenia, z bezpośredniej relacji, ale za pośrednictwem mediów. I to media kształtują nasz obraz świata. Zwłaszcza dotyczy to, bardzo mocno chciałbym podkreślić, dzieci, dlatego że dzieci, zwłaszcza w tym okresie powiedzmy do 9-10 roku życia, mają duże trudności z odróżnieniem fikcji od rzeczywistości. Nie potrafią jeszcze myśleć dedukcyjnie, nie potrafią jeszcze myśleć w kategoriach abstrakcyjnych, bardzo dosłownie biorą to, co widzą na ekranie. I jeżeli weźmiemy pod uwagę, ile godzin spędzają dzieci przed ekranem i skonfrontujemy to, ile czasu mają szansę zetknąć się z przesłaniem Ewangelii, no to sami możemy wysnuć wniosek, co jest skuteczniejsze. Bo z jednej strony przeciętny nastolatek w Europie spędza tygodniowo W szkole bądź na dojazdach ze szkoły do szkoły 40 godzin, na kontaktach z rówieśnikami 32 godziny, a przed ekranem telewizora lub komputera 40 godzin. 40 godzin tygodniowo. Kontakt z przesłaniem Kościoła, z orędziem Ewangelii w najlepszym wypadku jedna godzina, 2 godziny tygodniowo. Kontra 40 godzin tygodniowo kompletnej antykatechezy. I nieprzypadkowo starożytni mówili, że człowiek jest tym, co je, czym się odżywia, ale nie tylko w sensie fizycznym, ale także czym się karmi intelektualnie, czym się karmi duchowo. I dzisiaj głównym pokarmem duchowym jest to, co jest ofertą środków masowego przekazu. A one deformują świat i wyobrażenie o świecie w sposób maksymalny, dlatego że główną misją większości mediów nie jest mówienie prawdy, informowanie, jaki świat jest naprawdę, ale zarabianie pieniędzy, dlatego że są to media komercyjne i one muszą przynosić zysk swoim właścicielom. Żeby zarobić pieniądze, to trzeba mieć reklamy. Żeby mieć reklamy, trzeba mieć oglądalność. Żeby mieć oglądalność, trzeba przykuć uwagę widza. Żeby przykuć uwagę widza, nie wystarczy pokazywać świata takim, jakim jest, ale trzeba go deformować w ten sposób, żeby pobudzać zmysły. I właściwie są przez socjotechników opracowane bardzo dokładne metody, jak pobudzać uwagę człowieka, dlatego że mniej więcej po 7 minutach uwaga opada. I takie dwa główne bodźce to jest oczywiście seks i przemoc, dlatego że one odwołują się do tego, co najbardziej pierwotne w człowieku, do instynktu przetrwania. Seks, czyli przedłużenie gatunku, dawanie życia następnym pokoleniom. Przemoc, sytuacja zagrożenia życia, czyli sytuacja podjęcia walki lub ucieczki. I dokładnie wiadomo, jakie hormony w organizmie się wydzielają w takich sytuacjach. Wiadomo, kiedy następuje uderzenie endorfin do mózgu, kiedy następuje skok adrenaliny. Wiadomo, jakimi obrazami te reakcje można wywołać. I to właściwie działa jak naciśnięcie guzika. Obraz, reakcja, podniesienie uwagi, przykucie do telewizora. Szczególnie to widać w ofercie programów dla dzieci, dlatego że przeciętnie jedna godzina programu dla osób dorosłych zawiera 5 scen przemocy. Jedna godzina programu dla dzieci zawiera 25 scen przemocy. Dlatego, że dzieci nie mogą być epatowane seksem, wobec tego zostaje już tylko przemoc. I na podstawie właśnie tej oferty Dzisiaj ludzie sobie budują od najmłodszych lat po pierwsze wizję świata, a po drugie wizję swojego miejsca w tym świecie. I generalnie jest to świat bez Boga, świat taki jakby Bóg nie istniał. A mało tego, jeżeli chodzi o tą sferę aksjologiczną, czyli o świat wartości, jest to sfera, można powiedzieć, zupełnie przeciwna bądź też wroga chrześcijaństwu. No podam taki przykład, pierwszy z brzegu takiego programu reality show Big Brother. Tego typu programy pełnią funkcje wzorotwórcze, kulturotwórcze. One dają pewne przykłady do naśladowania. Jakie wzory do naśladowania on zaszczepia? Po pierwsze, jakby oswaja nas z tym, że jesteśmy permanentnie infiltrowani, że świat, w którym wszędzie są kamery, gdzie jesteśmy na podsłuchu, pod kontrolą, to jest coś normalnego. Zresztą tak na marginesie to nasz świat realny już niedługo niewiele będzie się różnił od Big Brothera z powodu nasycenia różnymi urządzeniami, które nas kontrolują, począwszy od komórek, które prawie każdy z nas posiada. Po drugie, pojawia się tam idea wysłuchiwania i spełniania rozkazów kogoś anonimowego z góry, kto nam zadaje najbardziej absurdalne zadania, a my to spełniamy bez właściwie wahania, całkowicie posłuszni. Więc posłuszeństwo jakimś anonimowym autorytetom. I po trzecie, że premiowane są postawy egoistyczne, niealtruistyczne, że gratyfikowany jest ktoś, kto podłoży drugiemu świnię, doniesie na niego, a więc nie wspieranie się nawzajem, ale właśnie pogrążanie siebie. I tego typu postawy, jeżeli są rozpowszechniane masowo, jeżeli ludzie są nimi bombardowani, to one stopniowo zaczynają być odbierane jako norma. I nieprzypadkowo najwybitniejszy w XX wieku teoretyk komunikowania masowego Marshall McLuhan, autor takiego terminu globalna wioska, on kiedyś pytał swoich studentów, czy wiecie, jak się dzisiaj łowi dusze ludzkie? No oni nie wiedzieli. On mówił, wędką czy siecią?
No oni nie wiedzieli, więc oni mówili, słuchajcie, dzisiaj się nie łowi ani wędką, ani siecią, bo wędką łowiono w czasach apostolskich, kiedy chodzono ze wsi do wsi, z miasta do miasta i głoszono ustnie przekaz. Siecią zagarniano od czasów Gutenberga, kiedy pojawił się wynalazek czcionki, druku, kiedy były książki, broszury, wydawnictwa. Natomiast dzisiaj się nie łowi ani wędką, ani siecią, tylko wymienia się ludziom wodę. Wymienia się ich środowisko naturalne. I tego dokonują elektroniczne środki masowego przekazu. I to trochę przypomina gotowanie żaby, bo jak żabę byśmy chcieli wrzucić do wrzątku, to ona od razu poczuje tą gorącą temperaturę i od razu wyskoczy. Natomiast jak żabę się włoży do zimnej wody i się będzie stopniowo podgrzewać na gazie, to ona się ugotuje nawet nie czując tego, że się wokół zmienia temperatura. I my jesteśmy trochę w sytuacji takiej żaby, że tym naszym środowiskiem naturalnym jest ta przestrzeń informacyjna, świat medialny, ten świat kulturowy tworzony przez media. I nagle pewne rzeczy, które jeszcze 10-15 lat temu były nie do pomyślenia, były nienormalne, dzisiaj są traktowane jako norma, jako oczywistość, coś naturalnego. Rzeczy, które jeszcze 10 lat temu były emitowane w telewizji po 24 i prezenterki uprzedzały, że jest to program tylko dla dorosłych, teraz są spokojnie przed dobranocką puszczane i właściwie nikt się już temu nie dziwi. Pewne rzeczy, które były w kodeksach karnych zabronione, dzisiaj są dopuszczalne. Pewne rzeczy, które w świadomości społecznej były traktowane jako naganne, dzisiaj są traktowane jako oczywistość. Dlaczego? No właśnie dlatego, że dokonuje się ta wymiana wody, zmiana naszego środowiska naturalnego poprzez ten świat kulturowy. Głównym narzędziem tego są oczywiście media i się to dokonuje właśnie na każdym poziomie oddziaływania. Weźmy na przykład język. Bo nie jest obojętne to, jakich słów używamy. Bo słowa służą nie tylko do tego, żeby opisywać świat, ale nadawać mu sens. I jak my mówimy, tak myślimy. A jak myślimy, tak postępujemy. Dlatego nie jest obojętne, jakich słów używamy.
I widzimy, że w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat nastąpiła zmiana w tej sferze językowej, że niektóre słowa zmieniły swoje znaczenie, niektóre się pojawiły, niektóre zniknęły. Na przykład słowo tolerancja. Słowo tolerancja pochodziło od łacińskiego tolerare, czyli cierpieć, znosić coś. Czy ja się z tobą nie zgadzam, no ale ścierpię, to będę to znosił, że ty masz takie poglądy. Dzisiaj, jak się otwiera najnowsze słowniki z ostatnich lat, słowo tolerancja oznacza życzliwą otwartość i akceptację. Czyli już nie to, że ja się z tobą nie zgadzam, ale cię toleruję, ale ja muszę się z tobą zgadzać i wtedy cię toleruję. A jak się nie zgadzam, to jestem nietolerancyjny. Całkowita zmiana pojęcia tego kryjącego się pod tym słowem. Tak samo widzimy, jak się zmieniło określenie homoseksualizmu. Ponad 100 lat temu na określenie homoseksualizmu nawet w kodeksach karnych figurowało określenie sodomia. No ale się okazało, że słowo sodomia kojarzy się, jest bardzo negatywnie nacechowane skojarzeniowo. No, kojarzy się z grzechem śmiertelnym, zagładą, karą z nieba. Więc postanowiono zmienić to na określenie bardziej neutralne. Pojawiło się słowo pederastia. Ale słowa mają to do siebie, że się zużywają, jeżeli pojawiają się często w negatywnych kontekstach. Więc zmieniono słowo pederastia, które było neutralne, na nacechowane pozytywnie. No i dzisiaj takim słowem jest słowo gej.